Jak przełamać błędne koło złych nawyków? Zrozumieć mechanizm nawyku pierwszy krok do przełamania schematu. Złe nawyki nie biorą się znikąd, nie pojawiają się nagle i bez powodu. Często są wynikiem powtarzanych reakcji na stres, nudę, niepewność, samotność czy brak sensu. Nawyki te mogą dawać chwilową ulgę, ale z czasem zamieniają się w błędne koło. Czynność, która miała dawać poczucie kontroli lub komfortu, zaczyna nas zniewalać. Kluczowym pytaniem jest nie tylko jak to zmieni, ale najpierw dlaczego to robię. Każdy nawyk dobry czy zły ma swój cykl. Bodziec, pragnienie, reakcja, nagroda. Na przykład czujesz się zestresowany, bodziec, pragniesz ulgi, pragnienie, sięgasz po telefon, scrollujesz media społecznościowe, reakcja, przez chwilę czujesz oderwanie od stresu, nagroda. Problem nie polega na samej reakcji. Ona często jest logiczna z punktu widzenia mózgu, który szuka natychmiastowego komfortu. Problemem jest brak świadomości tego procesu. Zanim będziesz w stanie przełamać błędne koło, musisz zobaczyć, w jakich sytuacjach ono się aktywuje. Jakie są twoje wyzwalacze? Czy jest to konkretna pora dnia, emocja, miejsce, osoba? Czasem samo zauważenie schematu już obniża jego moc. To tak, jakbyś zapalił światło w pokoju, nagle widzisz, co naprawdę się dzieje. Złe nawyki często rozwijają się w cieniu, w nieświadomości, pośpiechu, rozproszeniu. Dlatego tak ważna jest uważność. To nie znaczy, że masz medytować godzinami, choć to może pomóc, ale że zatrzymasz się na moment i zapytasz się, po co to robię? Czego naprawdę teraz potrzebuję? Czasem odkryjesz, że zamiast czekolady potrzebujesz rozmowy. Że zamiast kolejnego odcinka serialu potrzebujesz poczuć się potrzebny lub zrozumiany. Przełamanie nawyku to nie heroiczny akt jednorazowego zerwania. To proces codziennego wybierania inaczej. To momenty, w których decydujesz się nie działać automatycznie. To decyzja, by powiedzieć: widzę ten impuls, ale nie muszę mu ulegać. Nasz mózg kocha powtarzalność. Lubi chodzić utartymi ścieżkami, bo to oszczędza energię. Dlatego tak trudno jest zmienić zły nawyk, bo on już ma swoją ścieżkę neuronową, która została wielokrotnie wzmocniona. Ale to, co zostało wyuczone, może zostać oduczone. Tworzenie nowych ścieżek wymaga wysiłku, ale jest możliwe. Warto zauważyć, że złe nawyki często są próbą zaspokojenia słusznej potrzeby w nieskuteczny sposób. Na przykład osoba, która kompulsywnie sprawdza telefon, może tak naprawdę szukać połączenia z innymi ludźmi.
Ktoś, kto przejada się wieczorem, może próbować wypełnić wewnętrzną pustkę lub wynagrodzić sobie brak odpoczynku w ciągu dnia. Zamiast walczyć z samym nawykiem, warto zadać pytanie, jaką potrzebę próbuję tym zaspokoić? I dopiero wtedy poszukać zdrowszej alternatywy. Często też tkwimy w błędnym kole z powodu poczucia winy. Robimy coś, czego potem żałujemy, obwiniamy się, a to prowadzi do stresu i wracamy do starego schematu, żeby poczuć ulgę. To błędne koło samooskarżenia, które zamiast pomóc, jeszcze bardziej nas pogrąża. Dlatego tak ważne jest, by podejść do siebie z życzliwością, a nie z karą. Zmiana nie przychodzi z pogardy do siebie, przychodzi z ciekawości, współczucia i decyzji, by zatroszczyć się o siebie. Pamiętaj, nie jesteś swoim nawykiem. Nawet jeśli coś robisz od lat, to nie znaczy, że to definiuje, kim jesteś. Możesz zacząć od nowa. Możesz stworzyć inny schemat. Potrzeba do tego nie tyle siły woli, co systemu, świadomości i cierpliwości. Bo zmiana nie polega na walce, ale na zastąpieniu. Zastępowanie zamiast walki, sposób na trwałą zmianę. Zerwanie ze złym nawykiem nie polega tylko na jego powstrzymywaniu. Kluczową strategią, która działa długofalowo, jest zastąpienie starego schematu nowym, bardziej wspierającym. Mózg nie lubi pustki. Jeśli zabierzesz mu jeden sposób działania, musi mieć coś w zamian, inaczej wróci do starego. Weźmy przykład. Jeśli twoim nawykiem jest sięganie po słodycze po pracy, bo to moment relaksu, to zabranie sobie tej przyjemności bez zaoferowania alternatywy zakończy się frustracją. Lepszym rozwiązaniem może być stworzenie nowego rytuału relaksu, na przykład filiżanka herbaty i 15 minut z książką lub krótki spacer. Nowy nawyk musi spełniać tę samą potrzebę relaksu, ale w zdrowszy sposób. Zmiana nawyku zaczyna się od przedefiniowania tożsamości. Nie pytaj tylko, co mam zrobić, żeby przestać, a raczej kim chcę się stać. Człowiek, który codziennie biega, nie myśli, muszę się zmusić do treningu, lecz jestem osobą, która dba o ciało. Tożsamość tworzy fundament, a działania ją wzmacniają. Przełamanie błędnego koła wymaga też przygotowania środowiska, które sprzyja nowym nawykom. Jeśli chcesz jeść zdrowiej, nie trzymaj na widoku przekąsek. Jeśli chcesz ograniczyć telefon, ustaw aplikacje tak, by były trudniej dostępne. Mózg jest podatny na bodźce, wykorzystaj to, by wspierać siebie, a nie sabotować. Nie próbuj zmieniać wszystkiego naraz. Największym błędem jest zakładanie, że potrzebna jest rewolucja. W rzeczywistości trwała zmiana to ewolucja, powolna i konsekwentna. Nawyk buduje się przez powtarzalność, nie przez wielkość. Lepiej każdego dnia czytać 5 stron niż jednorazowo 50 i potem nic przez tydzień. Pomaga też śledzenie postępów. To może być prosta kartka na lodówce, aplikacja lub dziennik.
Zaznaczaj każdy dzień, w którym udało ci się postąpić zgodnie z nowym nawykiem. Mózg lubi poczucie ciągłości i osiągnięcia. Seria zaznaczonych dni tworzy motywację, by nie przerywać łańcucha. A jeśli się przerwiesz, wróć bez wyrzutów. Warto stworzyć też system nagród, nawet drobnych. Nasz mózg działa na zasadzie coś przyjemnego, warto to powtarzać. Nagrodą może być satysfakcja z dobrze przeżytego dnia, ale też coś bardziej konkretnego, wolna godzina tylko dla siebie, kąpiel, rozmowa z kimś bliskim. Naucz się celebrować każdy krok, nawet mały. To buduje poczucie skuteczności. Nie unikaj trudnych emocji. Jednym z powodów, dla których trzymamy się złych nawyków, jest unikanie dyskomfortu. Ale prawdziwa zmiana wymaga gotowości, by być z niewygodą przez chwilę. Jeśli masz ochotę na coś, co ci szkodzi, nie reaguj od razu. Usłysz ten impuls. Poczuj go, ale nie musisz za nim podążać. Naucz się mówić: widzę to, ale wybieram inaczej. Wprowadź rytuały zamiast restrykcji. Rytuał to coś, co powtarzasz z intencją, a nie z przymusu. Zamiast mówić to nie mogę jeść słodyczy, powiedz: codziennie rano piję wodę z cytryną i jem zdrowe śniadanie. Umysł lepiej reaguje na pozytywne komunikaty niż zakazy. Znajdź wspierające środowisko lub partnera zmiany. Zmiana jest łatwiejsza, gdy nie jesteś w niej sam. Znajdź osobę, która podziela twoje cele. Dzielcie się postępami, wspierajcie, motywujcie. Jeśli nie masz takiej osoby w najbliższym otoczeniu, możesz dołączyć do społeczności online, grup wsparcia, forów tematycznych. Na koniec nie oczekuj perfekcji. Nawet jeśli złamiesz nowy nawyk, to nie koniec. Czasem to część procesu. Kluczowe jest, żeby nie poddawać się tylko dlatego, że raz się nie udało. Każdy dzień to nowa szansa. Nawet jeśli dziś wrócisz do starego schematu, jutro możesz znów wybrać inaczej. Najważniejsze jest, żeby nie przestawać próbować. Przełamanie błędnego koła to akt odwagi, ale też miłości do siebie. To decyzja, by nie być już niewolnikiem impulsów, lecz twórcą swojego życia. Nie wszystko zmieni się od razu, ale każda decyzja, każdy wybór, każdy nowy dzień może zbliżać cię do wolności. A to już wystarczający powód, by zacząć właśnie teraz. Od frustracji do wolności zmiana jako proces, nie punkt docelowy. Wielu ludzi porzuca pracę nad swoimi nawykami, bo oczekuje natychmiastowych efektów. Gdy ich nie widzi, ogarnia ich frustracja i rozczarowanie. Ale prawda jest taka, zmiana nie jest wydarzeniem, lecz procesem. To codzienna decyzja, często niewidoczna dla innych, ale mająca ogromną moc. Złe nawyki często mają natychmiastową nagrodę, chwilową ulgę, przyjemność, odcięcie się od trudnych emocji.
Dobre nawyki natomiast nagradzają nas dopiero z czasem zdrowiem, spokojem, większym poczuciem wartości. I to dlatego ich budowanie wymaga cierpliwości i zaufania do siebie. To właśnie frustracja jest często momentem przełomu. Jeśli poczujesz zniechęcenie, nie odrzucaj go, zadaj sobie pytanie, co tak naprawdę mnie boli? Czy chodzi o brak efektów, czy może o to, że straciłem wiarę, że to ma sens? Czasami jedyne, co musisz zrobić, to przypomnieć sobie, dlaczego zacząłeś. Ważne jest, by zmiana była związana z głębszym sensem. Nie tylko, że chcę schudnąć, czy chcę więcej zarabiać, nie, ale chcę odzyskać kontrolę nad swoim życiem. Chcę być przykładem dla swoich dzieci. Chcę czuć się wolny. To te emocjonalne powody sprawiają, że wytrwasz wtedy, gdy przyjdą trudności. Zmienianie siebie to także budowanie nowej relacji z porażką. Zamiast traktować ją jako dowód niekompetencji, zobacz w niej informację zwrotną. Porażka to nie koniec drogi, ale część procesu. Kiedy dziecko uczy się chodzić, nie rezygnuje po pierwszym upadku. Ty też nie musisz. Warto też wiedzieć, że każdy zły nawyk był kiedyś rozwiązaniem, często nieświadomym. Może nauczyłeś się tłumić emocje jedzeniem, bo kiedyś to był jedyny sposób, by poczuć się bezpiecznie. Może uzależnienie od telefonu dawało ci złudzenie kontaktu i przynależności. To nie znaczy, że jesteś słaby. To znaczy, że byłeś wrażliwy i szukałeś ukojenia. Teraz możesz wybrać inaczej, bardziej świadomie. Transformacja nawyków to proces tworzenia nowej narracji o sobie. Z osoby, która ciągle zaczyna i się poddaje, w osobę, która uczy się wytrwałości i zmienia się krok po kroku. Narracja ma moc. Słowa, które o sobie mówisz, stają się rzeczywistością. Mów więc, jestem w trakcie zmiany, robię postępy, nawet jeśli czasem upadam, to wstaję. Aby przerwać błędne koło, musisz też przestać porównywać się z innymi. Każdy człowiek ma swoją drogę, tempo i bagaż doświadczeń. To, że ktoś inny szybciej osiąga efekt, nie znaczy, że ty robisz coś źle. Twoje tempo jest dobre, jeśli jest autentyczne i dopasowane do ciebie. Na koniec pamiętaj, że zmiana nie musi być samotną walką. Możesz szukać wsparcia, korzystać z książek, podcastów, mentorów, społeczności. Nie chodzi o to, by ktoś zrobił to za ciebie, ale byś poczuł, że nie jesteś sam. Zmiana to proces, który zaczyna się od decyzji, ale rozwija się przez konsekwencje, akceptację i współczucie dla siebie. Nawet jeśli dziś coś cię blokuje, nie musi tak być jutro. Każdego dnia możesz zacząć od nowa. Każdego dnia możesz przełamać schemat. Każdego dnia możesz odzyskać swoją moc.